Witamy wszystkich serdecznie. Paulina była dzisiaj na zakupkach, kupiła sobie sukienkę na zakończenie roku.
Na zakończenie.
<laughs> Na zakończenie roku, bo to już ostatni rok w gimnazjum. Sukieneczka kosztowała...
Rok, miesiące.
No, sukieneczka kosztowała cię ile?
Dni. 178 zł.
Po słoneczko nam stanęłaś, Paulina.
A tu jest burdel.
<laughs> To jest burdel.
Ups.
To jest taki pudrowy. Jesteś taka jasna, że nie macie jak zrobić. I jest tutaj jeszcze taka szara koronka haft. O, przybliżyłam teraz ładnie, to wygląda. Śliczna jest ta sukieneczka, powiem wam. Także córcia mi się odstroi na zakończenie roku.
Tadam.
I będzie szła po świadectwo już niebawem. Tak?
No, bardzo dobrze. Już chcę wyjść z tej szkoły.
No dobrze. Potem jeszcze może przymierzę moją sukienkę, zobaczyć jaką sobie kupiłam. To będzie nasza modelka. Trochę takich naszych zakupów ciuszkowych. Nie, w tym pod słońce aż tak bardzo nie. Nasza modelka w drugiej sukience, w mojej, jest taka biała, zwiewna i przewiewna, a jest takiego fajnego materiału, bo ten materiał w ogóle się nie gniecie. Podejdę bliżej do mojej modelki.
Gniecie.
No tyle do mojej modelki. <laughs> Modelka, obróć się z tyłu, bo chcę pokazać. Tutaj z tyłu jest takie jeszcze o, rozcięcie na plecach. Powiem wam, fajna jest ta sukieneczka, tak naprawdę jestem z niej zadowolona.
Ciążowo.
Tak, Paulina się śmiała, że mi zostawiła, mówi, bo jej się może przydać w przyszłości.
No.
Także tak, jeszcze kupiłam sobie takie czarne spodnie.
Ale już nich nie będę przymierzać.
No nie, nie będziesz ich przymierzać. Buty takie jeansowe. Ale to też pójdę może i pokażę wam te buty Pauliny i te swoje. Modelce dziękujemy na razie. <laughs> Jak będziemy mieć nowe jakieś ubrania, to modelka będzie dalej nam to prezentowała.
Tak.
No, kiedyś kupiłam Paulinie takie buciki balerinki. U nas tutaj niedaleko w sklepie. Kosztowały 25 zł. Nie wiem, czy Paulina jest zadowolona z nich.
Tak, już mnie opierdzieliły.
Trochę ją obtarły, ale ogólnie fajne są te balerinki. A dzisiaj sobie kupiłam takie.
Takie one są jeansowe. Tu mają taki fajny ten znaczek. <laughs> Paulina wam pokazuje swoje sandałki, które kupiła sobie. Ile lat temu kupiłaś sandałki?
O Jezu!
Rok.
Kiedy to było?
Także takie sandałki ma.
Czekaj. Miałam wtedy 14 lat, czyli 2 lata temu.
Ale powiem ci, jakie by ono nie było, się okaże.
Plus. Przyjmą.
Dobrze.
Dancing Queen. Nie, nie będę śpiewać.
Na razie tyle, nie mówię żegnamy się, bo jeszcze będziemy na pewno nakręcać dalszy ciąg, bo jeszcze Paulina w H&M będzie po jakieś ubranko, bo dostała kartę do H&M na Dzień Dziecka.
Złotą.
Złoto się śmiała. I wtedy jeszcze na pewno coś tam dokręcimy. Jeszcze mamy bluzeczki, które żeśmy też nie pokazywały. Ja też kupiłam i tam jedna jest Paulina na Dzień Dziecka. Takie proste też właśnie, fajne letnie.
No.
Dobrze. Witamy po raz kolejny po krótkiej przerwie. Dzisiaj kolejne zakupy. Nieduże, bo nieduże, ale zawsze coś. Co tam trzymasz w rękach ciekawego?
Klipsiki. Nie wiem, jak to się nazywa.
Klipsiki do włosów.
3 były. Teraz mam to spięte.
Byłaś na zakupach w Auchan i nie pamiętasz, ile kosztowały?
Gumki. Co?
Te klipsiki i ten?
Chyba z 2 złote?
Mhm. No dobra, pokazuj, bo masz pół baterii.
Gumki 5 zł. To nie, to jeszcze. No obraz do balerinek. Książka.
Tak, na długie wieczory. Przeczyta, to może da wam recenzję, jaka jest.
I była w moim ulubionym sklepie.
W H&M.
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 Dobra, najpierw zacznę od biżuterii. Za 20 zł.
Łańcuszek, on jest takiego różowego jakby złota, tak?
Na Rose Gold. I to też za 20 zł.
To są kolczyki, które można pozakładać sobie, tak? W różne tam ciekawe miejsca na ucho.
Tak, różne ciekawe miejsca.
No tak jak tutaj jest namalowane, w każdym razie.
No. I
No i hit sezonu.
ta hit sezonu.
Buciki w pastelowym różu, tak?
No.
Takim brudnym pastelowym różu. Do sukienki na koniec
80 zł.
roku.
37 i był ostatni.
Podobno bardzo wygodne.
No to prawda, wygodnie się je nosi. Już są brudne.
Dowiemy się, jak przejdziesz większy kawałek.
No, na razie spoko.
No.
Muszę wyczyścić.
Znaczy pani ze sklepu nam mówiła, że podobno bawiła się w takich samych całą noc na weselu i była zachwycona nimi. No zobaczymy.
Niecałe 8 centymetrów jak.
Sprawdzałam.
Zobaczymy jak Paulina.
No.
Jak jej się będzie w nich chodziło i czy będzie zadowolona.
A te sukienki bynajmniej pasują.
Czy będzie mogła te czółenka polecić.
Ale są piękne.
Tak, jest na razie z nimi zachwycona. Ja te buty, co wam pokazywałam, te swoje jeansowe, powiem wam, że dzisiaj byłam w nich. Mega, mega wygodne.
Mhm.
Naprawdę są mega wygodne.
No dobrze, no. Czy coś mówię?
No. Nie wiem jak twoje baleriny, bo na razie jeszcze ich nie rozchodziłaś tych.
Ciężki temat. U nas rodziny, ty nie należysz do rodziny.
Tak, mnie buty nie obcierają, rzadko kiedy.
Ego betron.
Muszą mieć jakieś tam już natrzyte dodatkowe w butach, żeby mnie obtarły.
Ładnie się żegnam.
Do zobaczenia wkrótce.
No.